Wakacyjna Gra Miejska Poznajemy Zawodowców 2020 to już trzecia edycja gry organizowanej corocznie przez Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie. Tym razem w nieco innej odsłonie. Ze względu na sytuację epidemiologiczną w tym roku Wakacyjna Gra Miejska została połączona z grą miejską Poznajemy Zawodowców, która do tej pory odbywała się w terenie. Celem gry jest popularyzacja kształcenia zawodowego, promocja zawodów rzemieślniczych i zawodów ginących oraz odkrywanie w przestrzeni publicznej miejsc z nimi związanych i innych punktów związanych z dziedzictwem lokalnym. Gra skierowana jest do uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych z miasta Konina oraz powiatów konińskiego, kolskiego, słupeckiego i tureckiego, którzy nie ukończyli jeszcze 18 roku życia. Wakacyjna Gra Miejska toczy się online za pośrednictwem Facebooka, jednak organizatorzy wraz z partnerami wydarzenia przygotowali dla uczniów zadania, które zachęcą ich do wyjścia z domu.
Cześć, tu Robaczki V2. Chodziliśmy po całym Turku, żeby poznać stare i nowe zawody, jakie są. Mamy całą grupę zebraną. Mamy wszystkie punkty zebrane, wszystkie miejsca. To jest Edyta, Kuba i Gabi. Cała grupa nasza i nasza pani.
Na uczestników gry czekają atrakcyjne nagrody, interesujące zadania oraz dobra zabawa. Regulamin gry oraz linki do grupy na Facebooku dostępne są na stronie organizatora www.cwrkdiz-konin.pl. Partnerami wydarzenia są Konińska Izba Gospodarcza, Turecka Izba Gospodarcza, Cech Rzemiosł Różnych w Koninie, Cech Rzemiosł Różnych w Kole, Cech Rzemiosł Różnych w Turku. Patronat nad wydarzeniem objęła KNTV24.
W imieniu Centrum Wsparcia Rzemiosła, Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Koninie serdecznie zapraszam młodzież w wieku od 13 do 18 roku życia do wzięcia udziału w wakacyjnej grze miejskiej pod tytułem Poznajemy zawodowców 2020.
Zapraszamy 1 lipca, 15 września. Grupa Wakacyjna Gra Miejska Poznajemy Zawodowców 2020 na Facebooku.